Wy mówicie na nas psy, bo lubimy sobie wężyć tam, gdzie dzieje się coś złego, to jesteśmy zawsze pierwsi. Mundur, pistolet, gaz i kajdanki. Jesteśmy jak skalpel, co usuwa chore tkanki. Ciebie napędza hejt i szyderstwo, ja na sztandarze mam honor i męstwo. Jestem tak jak ty człowiekiem z krwi i kości. Dla tych, co łamią prawo, zero litości. Jak pies wierny dążący do celu, nie zginam karku, nie odczuwam też lęku. Próbujesz mnie skrzywdzić i drwisz sobie sprawa. Za mną stoi sfora, a to już nie zabawa. W boju zjednoczona wielka granatowa armia, na piersi połyskuje dumnie blaszana gwiazda. Niezbędne ogniwo sprawiedliwości. Sfora jest gotowa zapolować dziś na kości. Policjantem, czyli J P, otwierają głos, niech H W D P, nie, dać prawdę, dumny z bycia psem, prosto z ulicy rap, bez żadnych ściem, robimy porządek na polskich ulicach. Zło czy dobro, cienka niebieska linia, funkcjonariusze, creme de la creme de la, dają głos, dumny z bycia psem. Opanowanie, perfekcja, profesjonalizm, każdy niebieski brat, życie zostawia na szali. Wychodząc z domu, nigdy się nie wie, czy zdejmiesz kogoś, czy zdejmą ciebie. Nie, nie zmuszał, sam tego chciałem, był inny zawód, taki wybrałem. No, w moich żyłach pulsuje niebieska krew, ulica jest jak dżungla, a ja jestem jak lew. W tej grze to ja ustalam reguły gry, gdy nie wystarczy ryk, wtedy pokazuję kły. Jak chcemy wam dać prawdę, posłuchajcie tego chóru. Jesteśmy glinami nawet po zdjęciu munduru i wielu naszych braci odeszło do psiego nieba, bo gdy inni patrzyli, zachowali się jak trzeba. Cześć w pamięci, wyjewa taka, trzymamy linię, ta noc jest nasza. Jestem policjantem, czyli J P, otwierają głos, niech H W D P, nie chcę dać prawdę, dumny z bycia psem, prosto z ulicy rap, bez żadnych ściem, robimy porządek na polskich ulicach. Zło czy dobro, cienka niebieska linia, funkcjonariusze, creme de la creme de la, dają głos, dumny z bycia psem. Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnej. Siemano mordy, mówi sierżant Bagiepa, nie ujawnia swojej twarzy, kiedy tego nie potrzeba. Proszony gościnnie przez sydający głos. Wypuszczamy dla was ten oldschoolowy sztos. My zawsze na prawie, a ty na jego kontrze będziesz zaraz szlochał. Ja wiem o tym dobrze. Zabić się Karino, Jessico Brianie, to już szósta rano. Słyszycie ruchanie? Uzbrojony we wszelkie procedury. Jesteście bez szans, jak wobec ludzkiej szczury. Szanując waszą godność, na podstawie prawa, będę was tropił, to jest moja zabawa. Próbowałem na sztandar, że będę was ścigał. Zaprowadzić porządek, to jest moja misja. A nam służby wyznaczają jasne priorytety.
Jeśli złamiesz prawo, to będziesz następny. Jestem policjantem, czyli J P, psy dają głos. Nie H W D P, nie chcę dać prawdę. Dumny z bycia psem, że prosto z ulicy rap, tu bez żadnych sierży. Robimy porządek na polskich ulicach. Zło czy dobro, cienka niebieska linia, funkcjonariusze, creme de la creme de la psy dają głos. Dumny z bycia psem, jestem policjantem, czyli J P, psy dają głos. Nie H W D P, chcę dać prawdę. Dumny z bycia psem, prosto z ulicy rap, tu bez żadnych sierży. Robimy porządek na polskich ulicach. Zło czy dobro, cienka niebieska linia, funkcjonariusze, creme de la creme de la psy dają głos. Dumny z bycia psem, psem, psem.